Na zaproszenie marszałka Adama Jarubasa w stolicy województwa świętokrzyskiego gościli członkowie Komisji Edukacji, Młodzieży, Kultury i Badań Naukowych Komitetu Regionów Unii Europejskiej. W wizycie studyjnej uczestniczyli przedstawiciele władz lokalnych i regionalnych między innymi z Francji, Włoch, Szwecji, Niemiec i Wielkiej Brytanii. O randze tego wydarzenia świadczy fakt, że była to pierwsza wizyta Komisji Educ Komitetu Regionów w Polsce. Wizyta rozpoczęła się koncertem Carmen Georgesa Bizeta w Filharmonii Świętokrzyskiej w Kielcach, połączonym z prezentacją województwa świętokrzyskiego.
Dear friends, first of all, welcome cordially to the Świętokrzyskie region.
EDUC jest jedną z sześciu komisji Komitetu Regionów, czyli organu doradczego reprezentującego lokalne i regionalne samorządy w Unii Europejskiej.
It's a great pleasure and honor to have here today.
Jednym z członków Komisji EDUC Komitetu Regionów jest Adam Jarubas, marszałek województwa świętokrzyskiego.
Komisja EDUC Komitetu Regionów to komisja zajmująca się problemami edukacji, młodzieży, kultury i badań naukowych. Odbywa zwykle dwie wizyty studyjne. Spośród kilku propozycji wybrano naszą propozycję, aby jedną z tych wizyt, która jest ujęta w planie rocznym pracy komisji, odbyć w Kielcach. Dzięki temu, że akurat połączyliśmy tę komisję z targami edukacyjnymi, możliwe było takie ułożenie planu, żeby rzeczywiście było o czym rozmawiać i tak, tak też było.
Podczas siedemnastych Targów Edukacyjnych Edukacja dwa tysiące dwanaście przedstawiciele komisji uczestniczyli w Ogólnopolskim Forum Dyrektorów. Spotkanie odbyło się pod hasłem Edukacja od potencjału kreatywności do efektów innowacyjności.
We would like to uh, say that according, accordingly to, uh, according to Europe twenty twenty strategy, education, culture and innovation is at the hardcore of uh, this strategy, and we will not become the number one uh, economy of the world if we do not invest in education, in research.
Muszę powiedzieć, że bardzo ważne jest, by rozwijać edukację, kreatywność, bo bez tego nie uzyskamy sukcesów w dziedzinie edukacji. Jeśli nie będziemy kłaść dużego nacisku na te aspekty, to pozostaniemy w tyle i nie będziemy mogli dorównać szybciej rozwijającym się gospodarkom, zwłaszcza tym azjatyckim. Mówił Alin Adrian Nica, przewodniczący Komisji Edukacji Młodzieży, Kultury i Badań Naukowych Komitetu Regionów. Udział w targach był doskonałą okazją do poznania najnowszych programów edukacyjnych, pomocy naukowych oraz ofert wydawnictw wspomagających pracę nauczycieli. Goście z Unii Europejskiej zapoznali się także z wybranymi projektami edukacyjno-kulturalnymi realizowanymi przez samorząd województwa świętokrzyskiego.
Dzięki obecności w, w regionie mogą sobie wyrobić, mam nadzieję, pozytywną opinię o tym, że mamy do, dobre pomysły na, na rozwój edukacji. Wbrew wszystkim sądom, bo czasami słyszymy, że polska edukacja jest w kryzysie. Ja myślę, że ona, ona się zmienia i ona jest coraz lepsza i myślę, że możemy dzisiaj konkurować. Widać po efektach naszych uczniów czy studentów. Dzisiaj oni są, konkurują na rynku edukacyjnym w całej Europie. Nie mamy się naprawdę co wstydzić za polską edukację, a przede wszystkim za świętokrzyską.
Prezentację innowacyjnych projektów edukacyjnych realizowanych w regionie członkowie Komisji EDUC mogli zobaczyć w Muzeum Narodowym w Kielcach.
Nasi koledzy z Europy mogli zauważyć, że w Świętokrzyskim dzieje się naprawdę dużo.
A sam fakt, że przyjechali tutaj goście z dwudziestu krajów Europy, dowodzi tego, że było warto i to była naprawdę prestiżowa impreza, prestiżowe wydarzenie.
Wspólnym pamiątkowym zdjęciem pod Muzeum Narodowym w Kielcach zakończyła się dwudniowa wizyta przedstawicieli Komisji Educ Komitetu Regionów Unii Europejskiej.